Co sądzę o Agnieszce Frytkowskiej w ogóle? A kto to jest? Nie no, dla mnie to jest w ogóle totalna dziwka, w ogóle nie powinna się pojawiać w ogóle na ulicy, albo powinna wyjechać z Polski. Z tego co wiem, to zadaje się z jakimś staruchem czy coś. Znaczy, słuchajcie, ja naprawdę jestem za- zainteresowana i zajęta samą swoją i nie chcę nikomu obrabiać samą sobą, bo nie chcę nikomu obrabiać dupy, to w ogóle są od tego inni ludzie, a nie ja. Ale tak jak, powie, tak jak powiedziałam, no jest to, jest to najgorsze, co może być, tak? To jest, to jest, to jest takie poniżenie dla tej dziewczyny, że to jest masakra. No nie wiem, czym ona się wybiła tak naprawdę, nie wiem, czemu ludzie ją kupili, kupili ją w ogóle? No zawsze można czymś zarabiać na, na życie, no jeżeli dupą, to też są ludzie od, od dupy, są ludzie od, od, od no, innych showów, czy o, ludzie, no, którzy są sobą, prawda? A no dla mnie no, ona jest brzydka i w ogóle jest totalną szmatą i dziwką dla mnie. Ogląda się cała Polska, słuchajcie, będąc na takim programu, się, w takim programie myśli się, naprawdę uważaj, yy, uważam, że yy, kontroluje się kamery i, i człowiek sobie zdaje sprawę, że jesteśmy pod publiką i że cała Polska nas y, widzi. Znaczy to, to jest, no ja nie wiem, czemu ona to zrobiła, po prostu no widocznie seksuje się może no codziennie i bez tego żyć nie może i no dupa jej nie wytrzymała i musiała to zrobić. No. Nie mam zamiaru się na jej temat wypowiadać, bo jest to osoba, która dla mnie po prostu nie istnieje i powinna być w ogóle zdjęta w ogóle i z telewizji, i z kadru, bo to jest, słuchajcie, to jest w ogóle poniżenie, to jest poniżenie dla całej Polski, to jest poniżenie e, dla, dla w ogóle, e, dla wszystkiego. To jest najgorsze, co może być. Ja nawet, to jest, wiecie co, słuchajcie, naprawdę, ale ja nie chcę się na ten temat wypowiadać, bo, bo to jest, to jest w ogóle ta osoba powinna być zdjęta w ogóle ze wszystkiego tutaj, nie powinna być ani na językach i, i, i nigdzie. No powinna być, no nie wiem, zamknięta znowu gdzieś, nie wiem. Zaczekajcie za chwilę.